Siemanko, z racji, że dzisiaj mamy premierę nowego filmu Marvela, wroga Spidermana, a mianowicie Kravena Łowcy, chciałbym was zapoznać z faktami i ciekawostkami na jego temat. Ale przed obejrzeniem zachęcam do zostawienia łapki, subika i komentarza, zawsze to jakaś dodatkowa motywacja. No to lecim. Kim jest Kraven Łowca? Jak większość fanów Spidermana wie, że Kraven, a właściwie Sergej Kravinow, to urodzony łowca. Potrafi upolować prawie każde zwierzę, człowieka lub nadczłowieka. Potrafi przetrwać w każdym środowisku naturalnym. Pomaga mu w tym zwiększona siła, wyszkolona zwinność, wyostrzone zmysły. Potrafi sprawnie posługiwać się zarówno bronią białą, jak i palną. Jak powstał Kraven? Kraven, zanim stał się superzłoczyńcą, organizował safari w Afryce, gdzie nauczył się, jak tropić i łowić oraz zabijać dzikie zwierzęta. W końcu znienawidził Spidermana i to na niego zaczął od tamtego czasu polować. Wraz z małżonką Saszą doczekał się dzieci, córka Anę Tatianę i syna Aljosza. Jak zginął Kraven? Ciągle porażki odbiły się mocno na psychice Kravena. W końcu Sergej pokonał Spidermana, którego następnie pogrzebał żywcem w trumnie. Ostatecznie Peter Parker wydostał się z grobu i stawił czoło Kravenowi. Łowca nie miał ochoty walczyć, gdyż uważał, że już wygrał. Sergej wrócił do domu. Przekonany, że odzyskał utracony honor, popełnił samobójstwo, strzelając sobie w usta ze strzelby. Jego ciało zostało zabrane przez policję i złożone na pobliskim cmentarzu. Ciekawostki o Kravenie Łowcy. W uniwersum Marvel Noir Kraven to przyrodni brat Kameleona. Syn Kravena potrafi rozmawiać ze zwierzętami. W uniwersum Ultimate Kraven to Australijczyk. Jego rodzice byli członkami rosyjskiej arystokracji. Kraven był małym chłopcem, gdy oboje zmarli. Raz Kraven przybrał tożsamość Spidermana. Chciał sobie udowodnić, że lepiej zwalcza przestępczość, lecz okazało się, że jednak nie.